Siemaneczko, siemaneczko, Waldek z tej strony, moi drodzy. Dzisiaj film taki, a nie inny <clears throat> odnośnie waszych pytań. Często pytacie mnie, czy jestem w stanie ogarnąć tutaj jakiś samochód na terenie Bawarii. Wiecie dobrze, że samochody są tutaj zadbane, samochody są... Dieta Niemcy. A, zdjęcia mi ktoś tam przysłał z obecnej, aktualnej formy. Także cały czas się coś dzieje, to mi się podoba. Moi drodzy, pytanie takie, a nie inne z waszej strony często pojawia się u mnie na Messengerze, czy na nawet ostatnio pod wystawionym przeze mnie samochodem, tym zresztą, w którym siedzę. Pytaliście, czy jestem w stanie ogarnąć tutaj jakiś samochód. Moi drodzy, mało tego, że jestem w stanie ogarnąć za różne pieniądze, różna marka, co wam się tutaj marzy, gdyż znajomi mają mnóstwo samochodów tutaj po komisach i też prywatne beczki tam, gdzie dzwonią, pytają, zwożą to później do siebie. Mało tego, mogę wziąć na siebie nówkę BMK z zakładu z rozliczeniem takie, jak mi tam <clears throat> przystaje, także jak ktoś jest zainteresowany nawet kupnem nowego samochodu, czyli prosto z fabryki, pod zamówienie, jak on ma wyglądać, co ten samochód ma mieć. Modele tutaj są od trójki, które ja mogę mieć, od trójki <clears throat> u mnie na miejscu po piątkę, siódemkę, ósemkę teraz, gdyż szóstka już jest wycofana z produkcji. Ostatnie modele zjechały na początku tego roku. Jestem w stanie ogarnąć każdy samochód, także nie ma najmniejszego problemu. Mało tego, wersje limitowane, czyli Alpiny. <clears throat> Alpiny wchodzą też w rachubę. No i takie samochody też jak ten. Ktoś poznaje środek, wnętrze samochodu? Poznaje ktoś? Moi drodzy, wszystko oryginał, tu nie zostało nic zmienione. Mało tego. Książka. Polski Fiat 125P. <clears throat> Na chodzie, moi drodzy, wszystko chodzi. Przejechane ma 97 tysięcy dokładnie. Pokażę wam przebieg, żebyście nie myśleli, że wałek tu leci. Tu jest obrotomierz, moi drodzy. Każdy chyba zna dużego Fiata, każdy wie, o co chodzi. No to jest serce Polski, tak? To jest samochód, który został wyprodukowany w Polsce. To jest samochód, przy którym nie zostało nic zmienione, nic, ale to nic. Stoi, jest na sprzedaż, chciałem go sobie zostawić, troszeczkę podleczyć lakier. No i później go tam kiedyś za parę lat, gdyż wiadomo, że ten samochód już jest w cenie, a za dobrych parę lat będzie konkretny hajs kosztował, dlatego zainteresowanych pisać na Priv. Priv to znaczy Messenger, waldektvp, WhatsApp pod filmem, macie zawsze namiary na mnie pod każdym filmem. W opisie filmu mój numer WhatsAppa, na ten numer WhatsApp piszecie, ja zawsze daję odpowiedź, czy to chodzi o przeróbkę sylwetki, czy teraz też o samochody. Zadajecie dużo pytań, jak najbardziej pomogę na terenie, uwierzcie mi, na terenie Niemiec, na terenie Bawarii. Niederbayern, tu gdzie ja jestem, są najlepsze samochody, najlepsze, o co chodzi najlepsze, najbardziej dopieszczone, najbardziej zadbane, one tu są serwisowane, one tu są cały czas na bieżąco sprawdzane. Tutaj samochód, żeby przeszedł TÜV, czyli przegląd, musi się wszystko zgadzać, musi być igła, muszą fele pasować, musi rozstaw pasować, no wszystko musi być tak jak na papierze, tak w samochodzie musi być. Żeby auto przeszło przegląd, wiecie, co się robi. Dostajecie kartkę z wytycznymi, to, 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 to i to jest do wymiany. Jak zostanie wymienione, pan wraca i <clears throat> patrzymy dalej z tym samochodem. Wtedy przychodzi TÜV. Pokażę wam z zewnątrz, jak bestyjka moja wygląda. O Jezu! Był za fajne pieniądze, to wziąłem, no. Pokażę wam, jak wygląda z zewnątrz. Moi drodzy, oryginał. Oryginał. Powietrza tylko dopompować i śmigamy. Widzicie, co tu pisze? Polski. Polski duży Fiat. Wszędzie metal. Moi drodzy, zero rdzy. Autko jest tak dopicowane. Zero rdzy. Nic. Zobaczcie to. Igła. Igła. Moi drodzy, zainteresowanych proszę, piszcie <clears throat> pod tym filmem. Macie zawsze w opisie filmu namiary. Jak potrzebujecie jakiś samochód, ktoś potrzebuje BMK, Audika dobrego, czy Volkswagena jakiegoś, modele, co tylko wam się nie marzy, pisać na priv. Jestem zawsze do waszej dyspozycji. Ile chcecie przeznaczyć pieniędzy, jaki samochód was interesuje, porównacie sobie cenowo, jak to wygląda. Polska, Niemcy, Bawaria tutaj. Zobaczycie, jak to tu cenowo wygląda. Mało tego, jak to cenowo wygląda, zobaczycie, za co płacicie, gdyż samochody stąd, kolega tu stąd zwozi mnóstwo samochodów na Polskę. No i wiadomo, <clears throat> że one się tam cieszą wielką chwałą, gdyż te samochody nie są zajechane, zawieszenie jest miodzio, gdyż drogi tu są takie, a nie inne, że ten samochód się nie męczy, tak, on się nie męczy, serwis jest cały czas i to jest najważniejsze, co może być, tak, co ten samochód powinien powiedzieć. Nawet jak chcecie jakąś Porszawę dobrą, pisać, nie ma problemu, zawsze namiary na WhatsAppa, Messengera czy Face'a.
Dobra bestia, nie? Jak ktoś chce takie coś, chce się pobawić, delikatnie podleczyć lakier, za parę lat może puścić za konkretny pieniądz. Pozdro, pamiętajcie, wszystko z głową, a ja lecę się troszeczkę poruszać. Nie robię dzisiaj siłki, gdyż słyszycie, zachrypnięty jestem strasznie. Zamykam bestię i lecę dalej. Pozdrówka, hejka i pamiętajcie, wszystko z głową. Co złego to nie ja. Hej!